Dobra, widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Guys, a to jest seria Gangsterskie Życie. Jesteśmy teraz po pewnej sytuacji, w których prawdopodobnie ludzie, oprawcy nas jakby napadli w tam jakby na złomowisku.
O. Ryan. Ja.
Dobra, panowie,
No.
Co?
musimy się po, chyba zbierać, bo już się wyluzowaliśmy trochę.
E, Lukas, Lukas. Oj.
Właśnie, mieliśmy go odwiedzić, tym się miał przyjechać do niego.
No dobra.
Mogę pokierować?
Dawaj, Jack.
Lepiej ja, bo ja, bo ja, wiesz co, ja zerówkę piję, więc wiesz.
A, dobra, to lepiej.
Dawaj, wsiadaj.
O!
O kurde, stary, dobra, wsiadaj.
Że kamień leżał. Ty, a może to Lukas?
Nie wiem, możliwe w ogóle, mieliśmy do niego pojechać do tego więzienia, co nie?
No to...
Nie wiem, chyba do boli w rąk. O, mam telefon. Halo?
Fred?
No to ja.
Stary.
No.
Trafiłem do więzienia.
Słyszałem. A masz mi coś do powiedzenia? Więcej?
Yy, na razie tylko to. Stra- Strażnik przy mnie stoi, więc nie mogę.
A. Dobra. No ja mam przyjechać czy coś?
No, jakbyś mógł na wizytę.
Dobrze, jedziemy.
Masz piwo.
Dobra.
Dobra, siema. Pan, ej, panowie, panowie.
Jak dobre piwko.
No.
Tak.
Jedziemy do Lukasa na rozmowę.
O Boże, ja piwo zacząłem pić.
Dobra, schowaj te piwo już.
Dobra. Dobra. Luzuj.
Ty to może zostaniesz lepiej w aucie byłoby, co?
Nie, spokojnie.
Dobra, to tylko, dobra.
Najwyżej zestrzelę ich.
Zachowuj się, stary, proszę tylko o to.
Dobra, wjeżdżaj na pełnej.
No.
Co to za fura jakaś?
Nie wiem.
A my mamy chyba tam wejść.
Jak ja do Davida jechałem, jakby tam tego, no to normalnie sobie przyszedłem tam i chodził.
A co się stało z Davidem?
Dobra, daj.
<laughs> Policja go znowu zawinęła.
Poszedł się nachlać.
A ty wiesz o tym, że on uciekł?
Lukas. Serio?
No.
To nie wiem, kurde.
My nie mamy tam.
Ej, no faktycznie było coś.
My nie mamy tam.
Nie no, nie wiem, stary.
Tak, ja b- byłem kiedyś w
Dobra, chodźmy tam.
Dobra.
więzieniu, nie pytajcie czemu.
<laughs> O, dzień dobry, znaczy dobry wieczór.
Dzień dobry.
Ja...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja na wizytę do...
My...
Mhm.
My tutaj na wizytę do e, więźnia Lukasa e, przyjechaliśmy. Dostałem telefon od niego i on był przy was właśnie. Takiej, taką informację dostałem. Zaprowadzi nas pan do niego?
Wczoraj jeszcze nosiłem.
A bo...
<laughs>
E, no, to zaprowadzę.
Wow.
To niech pan idzie.
Baza mnie bierze.
Panowie, uspokójcie się proszę, jesteśmy tutaj w więzieniu.
Ej,
Dzień dobry
Tam.
weź ich na salę widzeniową, ja pójdę po więźnia.
wieczór.
Spoko.
Ej, dobra, widzę, to jest nasz wtyka. Eee, ej, można, mogę na słówko z panem?
Wy wszyscy zerówkę piliście?
Halo.
O co chodzi?
Chyba się znamy, co?
No,
No.
Ryan!
raczej tak.
No, znowu się widzimy.
Weź mnie uderz.
Dobra, chodź tutaj.
O. E, później
Dobra, weźcie się, uspokójcie, bo proszę, uspokójcie się panowie.
Czekaj.
Teraz jesteśmy w więzieniu, tak?
Dobra, musiałem...
bądź gotowy.
Dobra, chodź. Chodź, stary. Ty, Ryan.
Wiesz, co mnie jedna rzecz dziwi?
No.
Czemu każdy zapomniał teraz o Davidzie?
No, ja nie zapomniałem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Nikt nie pisze.
No.
Więzienie puste. No, dziwne.
Nie wiem, no właśnie dziwnie to jest. Czekaj, może za...
Cześć to, że już, że,
Ciemno, ponuro.
Czekaj.
że z pięciuset wolnych miejsc jest dwunastu?
Aha, czekaj. Halo? Czy zaprowadzą nas policjanci do, do więzienia naszego? Halo?
Przepraszam, zamyśliłem się.
A, w sumie nasza wtyka. Eee, o, dobra, panie policjancie, czy zaprowadzi nas pan?
Masz, masz tego więźnia?
Mhm, zaprowadzę.
Dobra, chodźcie panowie. Dobra, widzowie, idziemy teraz porozmawiać sobie z Lukasem, bo trafi do więzienia. No nie wiem w sumie, co on nam na to ma do powiedzenia? Jakby to, co właśnie zrobił. Nie wiem, co nie ukrywał w sumie. Jimmy'ego już w sumie trochę, już to nie jesteśmy na niego źli, no bo widzieliście, co w sumie oprawca z nim robił. No ale Lukas, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co o tym myślicie? Dajcie znać widzowie w komentarzach.
Ale cisza.
Byłem tu.
<laughs> Ja, ja ostatnio, jak ja ostatnio tu byłem, jak ja ostatnio tu byłem, to...
<laughs> Ja tu byłem nawet w kratkach.
A, w sumie nieważne, nie będę mówił tutaj przy policjantach.
A wiesz, kiedy to ostatnio byłem? W kajdankach.
Dobra, nie ma się czym chwalić, znaczy.
<laughs>
Ja się, no, sorry. Dobra.
Mów do mnie jak chcesz.
Dobra, ale już tego. Spoważnijmy, bo wiecie, chodzimy teraz po boli, boli mrąkach, to wiecie.
No, ale to... to...
No i właśnie...
Nie ma żartu. Lukas? Halo, Lukas.
Red.
No, halo. Jak ty tu trafiłeś? Za co?
Halo, panowie?
Za... Za miecie broń przy sobie.
Ja tylko przewietrzyć, żeby nie
Panowie?
Aha, dobra.
słuchać, co oni gadają.
No ale, halo, ale tu wchodzić nie wolno.
Dobra, stary, rozumiem, ale... Nie wiem, czekaj. Masz pewnie mi pewną rzecz do powiedzenia, którą ukrywałeś.
Co? Jaką?
No, <laughs> stary, dowiedziałem się, co ukrywałeś z nim przede mną.
Jaką?
Co pan tu robi? Proszę stąd wyjść.
Nic, nic, nic.
Proszę stąd wyjść.
Musiałem się przewietrzyć.
Panowie, wyjście stamtąd, dajcie nam porozmawiać.
Proszę stąd wyjść, bo nie ręczę. Znaczy, bo użyję siły.
Lukas, masz mi coś do powiedzenia?
No co?
No, to co ukrywałeś, niby z nim.
Stoicie tu albo
Myślisz, że nie,
Dobra.
wychodzicie przed ten, przed
że
No to może mi,
Bowling
nie, jakby, no chłopie, słuchaj, ja widziałem jakby rozmowę,
może, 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 może mi pan powiedzieć, o co chodzi z tym Davidem Foster?
Yy...
e, to co rozmawiałeś z nim przez telefon. Widziałem ten materiał dowodowy.
No. No.
No i co?
Czekaj, jakie tam były słowa?
Ale...
Jakie tam były słowa? Czekaj, jakoś tak, cześć Jimmy, nie mówmy coś tam, że Fred chciał bić Ryana.
To niech pan wyjdzie na zewnątrz.
I jest taki p- właśnie problem. I nie mówmy coś tam, coś tam, bo coś takiego i... No nie wiem, coś ukrywaliście, no co?
Stary! My tu, my tu tak, my tu tak pobili, że ja nic nie pamiętam, weź mi przypomnij. Dokładniej coś.
Jezu, weź się już, nie ośmieszaj się już, stary.
O kogo chodzi? Nie ośmieszam się.
No, co?
Prawdę mówię.
Co? Z Jimmym coś ukrywacie przede mną.
Nie widziałem? Gdzieś pana widziałem.
Myślę, już nie rób z siebie idioty.
Nie wiem.
Słuchaj, widziałem...
Ale nie robię się idioty, mnie tu pobili, ja już nic nie pamiętam, ty mnie
Widziałem twój g- nagrobek.
Widziałem...
przypomnij mi, o, o kogo chodzi?
Widziałem...
O kogo chodzi?
No, o mnie.
Pan wytrzeźwiałki?
Że ukrywacie coś przede mną i widziałem...
To... Ale co mu...
Widziałem nagranie z kamer na złomowisku, gdzie mówiłeś, przez tele- gadałeś przez telefon z Jimmym i mówiłeś, że coś mi przede mną ukrywacie, a teraz chcesz, żebym ci jakoś pomógł, stary.
Weź powiedz.
A co ja powiedziałem, żebyś ty mi pomógł?
No, przy, no chyba po coś tu jestem, tak? Nie wiem.
Zadzwoniłem po prostu po ciebie.
Weź broń, weź broń.
A...
No i co, no i co, co, co od tego oczekujesz, stary? Co, co z tej wizyty oczekujesz? Słuchaj, ja nie jestem jakoś wyższy na ciebie zły, ale coś przede mną ukrywacie.
Sam Jimmy mnie w to wrąbał, to był jego plan.
Dobra, stary. Nie wiem, kiedy wychodzisz z tej paki?
Stary, ja tu jestem na parę lat.
Panie policjancie, czy on jest tu na parę, parę lat?
Mm,
Mówili mi, że, mówili mi, że za osiem lat tutaj siedzę.
Serio, za... Panie policjancie, panie pa policjancie, za, trzyma... za trzymanie broni przy sobie jest on tu za osiem lat?
ale nie... Znaczy ja go nie zatrzymywałem i nie wiem czy...
Jeżeli nie ma się licencji, to tak.
No nie, no trochę krócej, jeśli, ale zależy co robił jeszcze.
Dobra. Lukas.
No co?
Trzymaj.
Dobra. Co to?
Kartkę masz. No, karteczkę masz. Uwolnię cię stąd, stary.
E, co to ma być?
No karteczka to jest do za...
Ja mu tylko, ja mu nic nie dałem.
że mógł zadzwonić do mojego brata.
Tak, to jest numer telefonowy do brata jego. Bo ma nowy i no, nie mam jak mu podać, tak? Panie policjancie.
Co wy tam robiliście?
Okej.
Bo nie, my tam
Wyłazić z
Dobra,
staliśmy.
więzienia.
Lukas.
Dobra.
Ale my tam staliśmy.
No.
Masz napisane, co zrobię.
Dobra, z więzienia.
Siemano.
Wyłazić z więzienia.
Dobra, dobra, niech jest numer, no.
Dobra, widzowie, Lukas mi mówi, że...
Wyłazić z więzienia.
Dobra.
Ja mi
No bo wchodzicie tam,
Dobra, już, już,
Czuję.
gdzie nie wolno. Z więzienia wyłazić.
już, już, już.
Nie, nigdzie nie wchodziliśmy,
Panowie.
Wyłazić z
Ty.
fajo.
więzienia.
Panowie, już się uspokój,
Co ty sobie,
Co, co ty powiedziałeś?
uspokójcie się.
weź!
Co ty powiedziałeś?
Fajo, fajo.
Uspokójcie się, uspokójcie się.
E, strażnik, weź się uspokój wreszcie.
No to proszę podnieść ręce do góry.
Tata!
Panowie, już was więcej nie zabiorę w takie miejsce.
Ja im klamę wytknąłem im w łeb
Ej.
Idź stąd,
klamą.
W drugą stronę.
dobra, idź stąd.
Widziałeś?
Idź no, idź. Tu.
Ej.
Już wracamy, już, idź.
Dobra, idziemy. A, dobra. Co, ej?
Jest, przepraszamy, panie policjancie, ale oni już tacy są, przepraszam za nich.
Pastor, ci coś pokaże.
Ej, daj mi
Jakiego
Dobra, widzowie, oni są naprawdę mega...
jakiś sorry, to jest jara, bo ja.
Nie, nie wiem, co ich mówią, może to był zły pomysł, że do Yellow Jacka tam jechać. No ale dobra, nie wiem, jedziemy już.
Dobra, nic nie wiem.
Nie, gdzie my mamy wracać, nie wiem, to może w jakiś motel czy coś.
Dobrze, zarąbałeś tą broń.
Dobra, wsiadać, a nie.
Yy, co, co, co?
Wsiadać.
To nie tak, że on zrąbał broń długą policji.
Dobra, nie interesuje mnie to, wsiadać.
Yy, co? Okej, okej, dobra, jedziemy, jedziemy.
Chyba za dużo ty się Noa nachlałeś.
Ryan, nic nie chlałem, prawda?
Tak, tak.
Nie wiem.
Ja tylko z Ryanem zerówkę piję, a ty co?
No bo ja lubię taki stres, na stres.
Tak, teraz.
Ej, dobra, chłopaki, teraz tak prawdę mówiąc.
No.
By, byłem, byłem w celu, jak ty miałeś? Boże, zapomniałem.
No.
No ach. Byliśmy w celi tego Davida Wesley'a.
Dobra, weźcie już nie mówcie o tym Davidzie. Pogadamy sobie przy następnej okazji, dobrze? Dziękuję.
Dobra.
Okej.
Ej, pan, ej, myślicie, że to jest dobry pomysł wracać na złomowisko, czy nie?
Nie, ślepy, policja za nami.
No. Co? Co oni od nas chcą?
Policja za nami.
No ale co oni od nas chcą? Przecież co my?
No zatrzymaj się.
Dobra, czekaj.
Czemu ty jesteś w stronę więzienia?
Czekaj, ja wysiądę, ja wysiądę.
No wyjdź.
Ja też.
Nie, ty nie wychodź lepiej, no.
O co chodzi?
No.
Dobra.
Dobra, ja też wyjdę. Dobra, widzowie,
E, ten...
Widzimy się już kolejny raz.
dzień dobry, co?
No kolejny raz, e, nie żaden powód zatrzymania, e, chciałem się tylko przestrzec, e, później będę potrzeba się z tobą spotkać.
Co jest? Dobra, to jakby jak coś nie przyjeżdżaj lepiej na złomowisko, no się teraz tam jakby jakby nie, spotkajmy się może jutro za Yellow Jackiem, dobra?
E, dacie numer?
Możesz dać.
O, cicho, cicho, cicho.
Dobra.
Dawaj to broń.
No to to daj, czekaj.
Chowaj ją tam, chowaj, nie potrzebuję jej, chowaj ją.
No, podaj, podaj.
pięć trzy pięć
Dzięki, dzięki.
No. Dyktuj, dyktuj.
kreska trzy jeden osiem cztery.
Oddam ci ją później, okej?
Dobra, widzowie, mamy jego numer. Dobra, mam, mam.
Tylko sobie postrzelam nią w głowę kogoś.
Potem zadzwonię. Dobra. Dobra, panowie, dobra, to w kontakcie.
Dobra.
Dobra, więc, dobra, siadamy, panowie.
Dobra, wsiadamy.
Dzięki.
Siadać, panowie.
O, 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 co się ze mną dzieje?
Co wy odwalacie? Panowie, jedziemy.
Czemu ty idziesz znowu na więzienie?
Tak?